Ukryj się, chowaj się, jeśli ucieczka nie jest możliwa. To nie jest najlepsze z rozwiązań, ale z całą pewnością czasami jest alternatywną dla sytuacji, w której nie możemy uciec. Pamiętajmy, chowając się, chowamy się za jakiś przedmiot. Pamiętajmy, nie każdy z nich jest kuloodporny. Pamiętajmy też, że bezruch maskuje. Jeśli na dużym korytarzu ukryjemy się w niezamykanym drzwiami kąciku na miotły, to może się okazać, że sprawca nas minie, jeśli nie będziemy się poruszać. Ale bardzo ważne jest, żeby pamiętać o kilku regułach, które tutaj są niezwykle ważne. Po pierwsze, wybieraj rozważnie kryjówkę. Zastanów się, czy kryjówka umożliwia dalsze oddalenie się z niej, na przykład wtórną ucieczkę, czy też musisz się w niej zabarykadować tak, żeby sprawca nie mógł do niej dotrzeć. W kryjówce nie poruszaj się, jak już mówiłem, nie krzycz, ale wycisz też telefon, wyłącz wibrację tego telefonu, nie oświetlaj się monitorem smartfona, ponieważ jego niebieskie światło jest widziane z bardzo dużej odległości i może być intensywniejsze niż światło korytarza, którym porusza się sprawca.